Dzień dobry. Jesień to trudny czas dla produkcji sałaty. Mgła za mną sprzyja mączniakowi. Także kto produkuje sałatę rzymską mini, ogląda dalej. I zapraszam do obejrzenia, jak Pinilla zachowuje się w tych jakże cudownych warunkach. To będzie bardzo krótki film. Dosyć dużo w tym roku publikowałem na temat naszej sałaty mini rzymskiej. Tutaj wyszła wyjątkowo ciemna. Normalnie ta zieleń Pinilli jest o wiele jaśniejsza. Natomiast taki fajnie pokręcony liść, dosyć łatwy do zbierania i po prostu bardzo ładny. Też ceniony przez wielu za smak. Bardzo fajna sałata. No to proszę bardzo, teraz zobaczmy, jak to wygląda versus standard branżowy. Producent, nie mogę powiedzieć wszystkiego, co powiedział producent. Natomiast fakt jest faktem. Uciekają tutaj z pola, zanim mączniak ich dogoni. Bo tak to wygląda. Tutaj ciężko będzie osiągnąć masę. Proszę bardzo, obok Pinilla. I co mamy? I nic nie mamy. I nic nie mamy. Jest czyściutko. Jest super. <clears throat> Jak ktoś produkuje mini rzymską, a nie spróbuje Pinilli, no to życzę powodzenia.